O kurde, to nie płoć. Jasny gwint, co to za ryba? Co wy, nie ma szans, robi co chce. O, mamy. Jest. Siemanko, wiecie czego dawno nie robiłem? Nie łowiłem na spławik. Dzisiaj postanowiłem połowić jakieś płocie. Mam przygotowane ciasto i białe robaki. Mam nadzieję, że dzisiaj cokolwiek złowimy. Dawno nie byłem na spławiku. Jestem zajarany. Bardzo klasyczny zestaw. Spławik, gumeczka, dwa ciężarki, pętelka, przypon i nieduży haczyk. Zapraszam do oglądania. Robimy ciasto waniliowe na moje płocie. Mąka, trochę wody, aromat waniliowy. Mieszamy. <laughs> Więcej mąki. <laughs> Więcej mąki. Ugniatamy ręką. Po co mi ta łyżeczka? Więcej mąki. I mamy super przynętę na moje płocie. Popatrzcie, oto moja piękna, bajkowa kraina płoci. Mam nadzieję. Super to wygląda. Tutaj zaczynają drzewa kwitnąć. Łowiłem tutaj fajne rybki, ale było to bardziej w letnich miesiącach. Jestem ciekawy, jak te ryby będą się zachowywały teraz. Zobaczymy. Mam trochę zanęty, właśnie to ciasto, trochę tych robaków. Zobaczymy, jak to będzie. Rozkładam się, zarzucam wędkę i widzimy się za chwilę. Dobra, zrobię na razie dwie takie mniejsze kulki. Mogłem to zrobić odwrotnie. Najpierw założyć robaki, a później zrobić kulki, ale jakoś dam radę. Jeden robaczek jest i drugi. No i zarzucamy nasz zestaw. Spróbuję zanęcić mniej więcej w tym miejscu, gdzie będzie spławik. Na razie grunt mały. Zobaczymy, jak się będzie tutaj wszystko układać. No i czekamy na jakieś branko. No i moi drodzy, długo nie trzeba było czekać. Dosłownie, nie wiem, 30 sekund po tym, jak zanęciłem i zarzuciłem zestaw, już miałem pierwsze branie. Coś podziubało. Widać, że ta ryba tutaj siedzi, tutaj się kotuje naprawdę. Jest. Mamy pierwszą płoć. O, jaka ładna. O kurde, to nie płoć. Jasny gwint, co to za ryba? Chyba leszcz. O kurde, dobrze wiedziałem, żeby wziąć podbierak. Patrzcie. O kurde. To jest duże zagrożenie, że się ta ryba zerwie, bo mam delikatny zestaw. Leszcz chyba. No masz. <laughs> Patrzcie. I to nie mały, że tak powiem. Ło. Co wy, nie ma szans, robi co chce. Na takim cienkim zestawie to świetna zabawa. Patrzcie. Dosyć duży. Fajnie.
O kurde. Oj, się zerwał. <laughs> Widzieliście? Ale kawał leszcza było. Tak myślałem, że się zerwie. Fajny leszcz. Robił co chciał. Kurde, wszystko ze śluzu. Wow. <laughs> No słuchajcie, nie spodziewałem się, że właśnie złowię leszcza. No już chyba mnie prześladują. Właściwie wziął mi leszcz. No ale kurde, zabawa przednia. Ale to też popełniłem błąd, mogłem mu trochę dać z hamulca. No trudno, nieważne. Przyszedłem na płocie. O. No i dobra. Właśnie gdzieś w takiej odległości od brzegu wziął mi ten leszcz. Kiedyś miałem tutaj też lina, tylko że wtedy było gorzej, bo nie miałem podbieraka. Wpadłem do tego kanału w ogóle, chcąc go wyciągnąć. Gdy złapałem go już właśnie za kark, w tym momencie się wypiął. Chciałem go jeszcze ręką złapać w wodzie, poślizgnąłem się i wpadłem butem do tego kanału. Także taka historia. Od wtedy, jak mam tutaj przyjść łowić ryby, to zawsze mam ten podbierak. Dzisiaj by się przydał, jeżeli by się udało ją złowić. Po prostu nie byłem przygotowany na taką rybę. Dobra, teraz czas na nasze ciasto. Zobaczymy, może na ciasto coś złowię. No i spróbujemy na ciasto. Może na ciasto się coś podzieje. No coś mi się tu poplątało. Dobra, jest git. Zarzucimy tutaj, gdzie właśnie nęciłem, czyli niedaleko brzegu. O, gitarka. Kurde, takie łowienie na spławik naprawdę uspokaja człowieka. O, właśnie mam branie na ciasto. To ciekawe. Poczekamy trochę. O, chyba mogę ci... O, mamy. Jest. No i mamy naszą upragnioną... O! Wzdręgę. Tym razem wzdręga. Patrzcie. Uhu, to jest wzdręga. Bardzo ładna ryba. <laughs> Super. Na ciasto. Jednak się ciasto opłacało zrobić. O, chodź tutaj. To już bardzo fajna rybka. Do wody. Yeah. <laughs> Czyli moje ciasto wam podpasowało. No, to dobra. Próbujemy znowu. No w sumie jest póki co 1-1. Robaki, jedna ryba, no i jedna na ciasto, ale wyciągnięta, piękna wzdręga. Podzielcie się ze mną swoimi jakimiś radami, na co łowicie płocie o tej porze roku, czyli kwiecień. Może jakieś sposoby fajne, czym nęcicie. Bardzo chętnie się dowiem. O, i mamy kolejne branie. Jeszcze chwilę poczekamy. Już może tego ciasta nie być na haczyku, bo wiecie, jak to jest z ciastem. Bardzo łatwo spada, ale więcej brań pojawia się na to ciasto mimo wszystko. Może ten ekstrakt waniliowy je tak wabi? No ciężko mi powiedzieć, ale widać, że skuteczna przynęta. Stara, skuteczna przynęta. <laughs> Kurde, tak sobie teraz myślę, że popełniłem tyle błędów holując tego leszcza, że to jest aż niesamowite. Fajna rybka mogła wpaść. O, i znowu mamy branie.
Widzicie, dzisiaj kamera przynosi mi szczęście, bo za każdym razem, kiedy ją włączam, zaczyna się jakieś branie. Także może powinienem mieć cały czas włączoną. Jak wyglądały wasze pierwsze kroki w wędkarstwie? Czy był to spławik, czy był to może spinning? U mnie to było klasycznie. Poszedłem z ojcem na rzekę, złowiłem pierwszą rybę w swoim życiu na spławik. Była to ukleja. Pamiętam jak dzisiaj, miałem chyba 6 albo 7 lat. No i z mniejszą lub większą intensywnością po prostu chodziłem na te ryby. No ale tak naprawdę odkąd jestem tutaj, no to ta pasja we mnie po prostu wzrosła i zacząłem się bardziej interesować tym wędkarstwem. Każdy tak naprawdę sposób wędkowania lubię, no ale w serduszku zawsze spinning, wiadomo. <laughs> Miałem nadzieję, że to słońce pozostanie ze mną trochę na dłużej, bo zaczyna się robić zimno. Dobra, jest kolejna rybcia. Tym razem co? Tym razem płoć. W końcu mamy płoć. To, na co czekaliśmy od samego początku. Nieduża, ale jest. Taka płoteczka do wody. Plum. I łowimy dalej. Zmieniłem w ogóle na białe robaki. Założyłem 3, no ale widzicie, ryby poszły w dół, jeżeli chodzi o wielkość. Jak łowiłem sobie tutaj jesienią, było tutaj aż czarno od ryb. Naprawdę, jak słońce przygrzało, bo widać, jak tutaj ryby się też do tego słońca wygrzewają. Wszystko, naprawdę. Karp, lin, leszcz, płocie, wszystko. Naprawdę było tutaj czarno od tych ryb. Dobra, podnęcimy troszeczkę. O Boże. <laughs> Masakra. Tragedia, tragedia. <laughs> Ale malutka rybka. Kurde, nie dziwię się, że ciężko mi zaciąć. No ale płoteczka. Leci do wody. Dobra, mamy kolejną rybkę. Znowu mała płoteczka. I znowu bardzo zażarła. Taka rybcia. No kurde. <laughs> Czyli schodzimy w dół. No i taka płoteczka do wody od razu. Pyk. Nie ma tych brań za dużo, więc nie ma po prostu w czym wybrzydzać.
O! <laughs> Dobra, mamy kolejną. Największą rybę, jaką złowiłem na spławik, to moim zdaniem był kleń, którego złowiłem chyba w tamtym roku albo 2 lata temu. Miał on 44 cm. No i teraz miałem szansę polepszyć ten wynik. Taka płoteczka. Mam nadzieję, że w tym roku złowię jakiegoś karpia z powierzchni. Tutaj Holendrzy bardzo często łowią te karpie na chleb, gdzie u nas no raczej się łowi na te kulki, pelety, robaki ewentualnie. Trochę zapomniana przynęta ten chleb, ale oni tutaj właśnie łowią na chleb, bo na takim kanale jak ten naprawdę może pływać karp 15 kilo, nie? I to wcale nie będzie coś dziwnego, jakaś anomalia. No ale te ryby też są sprytne, to nie jest tak, że ja sobie zarzucę tutaj białe robaczki i nagle złowię karpia takiego. No chyba że będę miał szczęście. <laughs> Dobra, mamy kolejną. O Jezu, spadła. <laughs> Mieliśmy kolejną rybkę. <laughs> Super dzień spędzony nad wodą. Złowiliśmy wzdręgę, kilka płoci. Także wypad jak najbardziej pozytywny. Dawno nie łowiłem na spławik. Cieszę się, że cokolwiek się udało złowić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Siema!